Zwycięstwem żużlowców z Piły zakończyła się rozgrywana na stadionie imienia Alfreda Smoczyka w Lesznie trzecia runda młodzieżowych drużynowych Mistrzostw Wielkopolski. Zgromadzili na swoim koncie 47 punktów i uzyskali sporą przewagę nad kolejnym zespołem. Drugie miejsce z 24 punktami należało do Stali Gorzów, a trzecie do gospodarzy, którzy uzbierali 18 punktów. Zawody obfitowały w liczne upadki. Najbardziej niebezpieczny był ten z udziałem Szymona Szlauderbacha z Fogo Unii Leszno. Zawodnik gospodarzy przeleciał przez bandę i wpadł do parku maszyn. Przytomny został odwieziony do szpitala. Kontuzji nabawił się Wiktor Trofimow, ma złamany obojczyk. Dodajmy jeszcze, że w ekipie Fogo Unii Leszno najlepiej spisał się Marek Lutowicz. Miał 11 punktów.